Hejka, witam Was serdecznie. Miałem na noc pracę. Jutro mam następny dzień pracy na noc, a dzień sobie wykorzystuję na taką robótkę. Jutro się położę oczywiście później, a bardzo dużo ogarnę tutaj robót planowych, które miałem zrobić później, ale teraz przy tej okazji mogę zrobić tutaj znacznie więcej niż nawet było w planie. No bo tutaj odkładałem robotę na później, oczywiście dlatego, że no, było trochę tutaj zostawione i tak sobie myślę, przy innej okazji sobie to zrobię, nie? Może po świętach, coś takiego. Albo jeszcze przed świętami, albo po świętach. Ale że tak się ułożyło, że po prostu mogę w nocy sobie popracować. W dzień czekam na tych panów, którzy mają tutaj zmienić ten podzielnik na kaloryferze, ale okazało się, że był pan od podzielników pod 13. Rozmawiałem z sąsiadem. Sąsiad zdziwiony jest, że do mnie nie dotarli. Po prostu nie przyszli. Nie pukali ani nie dzwonili. No to sobie pomyślałem, to ten czas wolny tutaj wykorzystam właśnie na różne takie rzeczy, które są związane z tym kątem, który mam w planie właśnie ulepszyć, wszystko poprawić, zrobić na perfekt, zrobić ładną listwę na przewody, poprawić to wszystko, żeby było lepiej. No, że bardzo dużo mam planowych robót, których nawet nie przewidywałem, że będę robił, bo przy tej okazji po prostu można wszystko zrobić na ekstra, nie? I wobec tego będę robił wszystko na super, na tip-top, bo natomiast ten pan, który miał tu dotrzeć, nie dotarł, nie wiem dlaczego, rozmawiałem z dobrym sąsiadem, to powiedział, że zdziwiony jest, że tu nie dotarli, bo u niego byli, a u mnie nie. Natomiast no, w poniedziałek będą umawiane terminy, w których ten pan od podzielników będzie mógł przyjść. Po prostu nie wiem, dlaczego tu nie trafił. Chociaż jest na liście naznaczone, że pod numerem 4 będę oczekiwał właśnie tego pana. No, ale skoro tu nie trafił, trafi dopiero po niedzieli. W poniedziałek, wtorek albo środę. Zobaczymy, którego dnia będzie mógł trafić. To przez ten czas nie będę tu nic zasuwał oczywiście, tylko będę cały czas robił różne takie roboty, które są przewidziane po prostu z tym miejscem. Tu jest wiele rzeczy do zrobienia, które po prostu tak sobie myślałem, że się zrobi tam w innym terminie, co nie? Ale akurat tak wyszło, że ten termin najlepszy jest teraz. No i dlatego sobie teraz będę robił. Teraz mam świetny dostęp, żeby te kółeczka zrobić. Nawet nie wiedziałem, że te kółeczka trzeba nasmarować. Nie wiem, czy bym nawet aż tak dokładnie je sprawdzał, jak to robiłem ostatnio. Okazało się, że są zupełnie suche.
że wymagały nasmarowania. Nigdy bym nie przypuszczał, że kółeczka mogą być całkowicie suche w środku. No ale to są kółeczka dokładnie za 10 zł, to tak może być, że mogą być nienasmarowane, dlatego jest taka niska cena, bo są suche, trzeba samemu nasmarować i rozebrać. No. Ale gdyby nie ta sytuacja, to bym nie wpadł na to, że te kółeczka są suche. Nawet nie wiem, czy bym wpadł na taki pomysł, żeby sprawdzać to, czy są suche. No, ale sobie pomyślałem, dokładnie je sprawdzę, zobaczę jak szumią, jak chodzą, czy trzeba je otworzyć, czy nie. Po prostu w ten sposób więcej czasu poświęciłem na ten punkt, który jest tu. Normalnie, standardowo bym po prostu tylko kółeczka założył i puścił fotel na kółkach. I to wszystko, nie? Ale dzięki temu, że właśnie czas się tak rozciągnął po prostu w tym miejscu, spoko, to sobie będę mógł więcej zrobić. Nawet wpadłem na pomysł, żeby tak sobie fajnie oznaczyć ładnie, zrobić na ekstra. Tu jest taki pas, gdzie oznacza, gdzie jest szafa komputerowa, tu gdzie jest stolik, który będę otwierał, bo jak już fotel będzie na kółeczkach jeździł, to kurde luksus. Będę mógł sobie go zawsze przesunąć i otworzyć ten pulpit ulubiony pod oknem. No, że fajnie po prostu. I tak jak już mówiłem, jeszcze tu ładnie porobię wszystko, że będzie ekstra, że ten czas wykorzystam naprawdę super mega, bo jest tu dużo fajnych rzeczy, które można jeszcze zrobić, których nawet nie planowałem, żeby zrobić tak no ekstra, na tip top, wiecie. No. No dobra, no to biorę się do dzieła, teraz poszerzam podkładki, bo są troszkę przywąskie, to po prostu nie dochodzi do końca. Dlatego muszę trochę poszerzyć, żeby doszło dokładnie do końca samego. No dobra, no to hej. Fajnie jest, bo sobie śpię po prostu na razie w pokoju gościnnym, a tu sobie mogę robić modyfikacje, ulepszenia i roboty planowe, które były wcześniej planowane na inny czas, a teraz, tak jak już mówiłem, okazało się, że ten czas jest najbardziej wskazany, jeden z najlepszych czasów. No, że tu będzie ekstra fajnie. No dobra, no to hejka, siema, pa.